W dniu dzisiejszym przypada święto metrologii, czyli Światowy Dzień Metrologii. Jest to rocznica podpisania konwencji metrologicznej w 1875 roku. 17 sygnatariuszy podpisało konwencję i zobowiązało się do stosowania jednolitych jednostek miar. W Suwałkach zaprosiliśmy gości, zaprosiliśmy uczniów Szkoły Podstawowej nr 6, jest to szósta klasa. Oprowadzimy ich tutaj po naszym urzędzie, pokażemy, czym się zajmujemy, przedstawimy aspekty metrologii. Wydział Zamiejscowy w Suwałkach funkcjonuje od 2019 roku, czyli 5 lat działamy już tutaj na naszym terenie. Zajmujemy się legalizacją, wzorcowaniem i kontrolami przyrządów pomiarowych i użytkowników przyrządów pomiarowych. Czyli kolokwialnie mówiąc i potocznie, można u nas zalegalizować wagę. Sprawdzamy różne przyrządy, czyli załóżmy stacje paliw, taksometry w taksówkach, wagi w sklepach i w różnych obiektach handlowych.
Włączona, ale zaraz postaram się ją włączyć. Nasza praca jest to praca w białych rękawiczkach, ponieważ do używania wzorców musimy nałożyć rękawiczek biały, żeby nie pozostawić na nich śladów, żeby wzorzec miał cały czas takie samo odniesienie. Ponieważ jakaś śladowa ilość brudu, potu może zmienić wartość tego wzorca, więc dlatego pracujemy w białych rękawiczkach, a mniejsze wzorce ustawiamy na wadze za pomocą pęset. Zazwyczaj to narzędzie Wam się z czymś innym pewnie kojarzy, tak?
Mam na imię Jakub Waszkiewicz, uczęszczam do szkoły SP6 Suwałki, mam 12 lat. Jesteśmy dzisiaj w Okręgowym Urzędzie Miar na oddziale suwalskim. Dużo odważników, miar, dystrybutorów, wag. Ta firma zajmuje się legalizowaniem miar, sprawdzaniem dystrybutorów, taksometrów.
Aby sprawdzić taką wagę, krótko Wam powiem, stawiamy po kolei, mamy taki protokół, bardzo szczegółową zapiskę, według której się posługujemy przy sprawdzaniu wagi. Stawiamy po kolei w zależności od tego, jakie maksymalne obciążenie ma waga, po kolei różne odważniki. Może być. Każda waga ma ED, czyli o tyle, ile przeskakuje daną działkę, tak? I teraz na przykład, żeby sprawdzić, czy ta waga jest dobra i mieści się w granicy błędu, mamy oto takie maleńkie, maleńkie blaszki. Mają one wartość miligrama, grama i tak sobie dokładamy takie dokładeczki i patrzymy, czy nasza waga zareaguje i czy się przełączy.
I czy te przełączenie tak zwane będzie mieściło się w granicy błędu.
Dzień dobry, mam na imię Eliza. Jesteśmy dzisiaj w Urzędzie Miar. Ten urząd zajmuje się legalizowaniem wag, dystrybutorów. Takie spotkanie, które odbyło się z naszą klasą szóstą, z Markiem Zborowskim, była przydatna.
O, widzicie, proszę, to jest przykład na to, że akurat ta waga jest dobra, przełączyła się i mieści się w granicy błędu, ale żeby to stwierdzić, to już musicie bardzo dużo się jeszcze tego pouczyć, wykształcić w tym kierunku i poznać naszą bardzo trudną zapiskę.
A co jeśli waga nie pokazuje dobrze?
Jeżeli waga nie pokazuje dobrze, czyli nie przechodzi tak zwanej legalizacji, nie poświadczamy tego dowodem legalizacji i ja
Staram się ze swoimi uczniami, ze swoją szóstą B brać udział w wydarzeniach, które są ważne dla nich, chociaż nawet jeszcze o tym często nie wiedzą. Wydarzenia, które wpływają na nasze życie, więc bardzo często bywam z nimi w różnych miejscach. A dzisiaj z okazji Światowego Dnia Meteorologii jest piękny pretekst do tego, żeby zjawić się właśnie tutaj, dzięki zaproszeniu pana dyrektora w Urzędzie Miar. Uczestnicy naszej wycieczki dowiedzieli się wszystkiego na ten temat, przy okazji korzystając z doświadczeń, które tutaj nasz urząd udostępnia, czyli tych zabytkowych już urządzeń, a przy okazji mam nadzieję, że na przyszłość, a kto wie, że może ktoś będzie z nich tutaj chciał w przyszłości popracować. Teraz się dowiedzą, że to jest nie tylko takie o ich mierzenie na lekcjach matematyki czy na WF-ie, ale też jest to dziedzina nauki. A co więcej waży? Kilogram puchu czy kilogram żelaza? A spuśćcie sobie kilogram puchu na nogę i kilogram żelaza spuśćcie sobie na nogę. No i co będzie więcej ważyło? Ale to samo.